Zapraszamy wszystkie maluchy grupowe oraz gości na Wilkowyje. Trzecia edycja. Ruszamy w sobotę o dziesiątej z parkingów w Majdanie. A tu już widać przygotowania do wyjazdu. Szykujemy się. Sprzęt w gotowości. Tym razem jedzie maluch zero zero jeden. Pamiętajcie, jak ktoś posiada C B Radio, zabieramy, zabieramy nasze C B Radia dla bezpieczeństwa i kontaktu. Pozdrawiam jeszcze raz i do zobaczenia w sobotę.